Donald Trump powiedział: Ukrainie nie zostały już żadne karty do zagrania. Powiedziałem wam, że nie macie tych kart. Władimir Putin stanął przed kamerami i ze swoją zwykłą arogancją rzucił groźbę pod adresem Zełenskiego. Albo zaakceptujecie okupację, albo stracicie jeszcze więcej. Siergiej Ławrow oświadczył, że nie zaakceptują żadnego innego planu pokojowego poza tym, który zaproponował Trump. I że Europa nie powinna oczekiwać, że Rosja pośpiesznie usiądzie do stołu negocjacyjnego. Istotę tego podejścia można opisać na wiele sposobów, ale sprowadza się ono do tego, że Ameryka musi być numerem jeden wszędzie, a wszyscy muszą słuchać Ameryki. Rosjanie przeglądają się w ogromnym lustrze, Kreml upaja się zwycięstwem. Jednak Kijów odpowiedział na tę arogancję nie przy stole dyplomatycznym, ale na polu bitwy, przeprowadzając natychmiastowy odwet. Gdy Putin rzucał te groźby, każdy zakątek Rosji tonął w morzu ognia. Najpierw przestało bić energetyczne serce Moskwy. Następnie zaatakowano okręty wojenne w Noworosyjsku i rurociągi naftowe w Tuapse. To stało się codziennością. Ale prawdziwy szok nastąpił w Taganrogu. Eksperymentalny samolot laserowy A-60, najtajniejsza i najrzadsza maszyna rosyjskiej armii, zaprojektowana do wojen kosmicznych, został całkowicie zniszczony w swoim hangarze. Zdjęcia z Taganrogu. Według lokalnych mieszkańców przez całą noc słyszano około 20 eksplozji. Zaatakowano serce rosyjskich sił powietrznych. Zniszczono hangary z bombowcami Tu-95 oraz nowoczesny samolot A-60. Wszędzie widać było ślady po kulach, budynki leżały w gruzach. W tym samym czasie celem stały się również arterie naftowe i logistyczne w Noworosyjsku i Tuapse. Strumień petrodolarów Rosji, źródło finansowania wojny, został zdławiony. Gdy w Noworosyjsku szalały płomienie, pewien Rosjanin spacerował i rozmawiał przez telefon, jakby nic się nie działo. W centrum miasta portowego narastała fala paniki. Jednocześnie z nalotem, przez publiczne głośniki nadawano alarmy nuklearne i chemiczne. Wkrótce potem burmistrz miasta ogłosił, że system alarmowy został zhakowany. Tej nocy Rosja pogrążyła się w całkowitym chaosie. Pośród tego chaosu rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow oświadczył, że zachodnie media są nieskuteczne, a RT i Sputnik mówią prawdę. Jednak prawda kryła się w nagraniach udostępnianych przez samych rosyjskich cywilów. Oświadczenia Ławrowa zostały obnażone, gdy zbłąkane pociski przeciwlotnicze uderzały w rosyjskie bloki mieszkalne. To dowodzi, że Rosja powinna inwestować w tworzenie odpowiednich systemów obrony powietrznej, zamiast wydawać wszystkie pieniądze na amunicję artyleryjską na linię frontu. A co robi Władimir Putin? Podczas gdy rosyjskie miasta są atakowane, Putin bawi się w Kirgistanie przy pieśniach, tańcach i melodii Kalinki. Uśmiecha się, podczas gdy jego naród cierpi. Aby lepiej zrozumieć, co się stało, cofnijmy się do 25 listopada. Tego dnia Donald Trump ogłosił, że plan pokojowy został przepisany. Zełenski oświadczył, że jest gotów spotkać się z Trumpem i może zaakceptować większość planu pokojowego.
Jednakże Kijów był zdeterminowany, by pokazać swoją siłę w terenie w jak najdotkliwszy sposób, aby osiągnąć to, czego chcą przy stole negocjacyjnym. I zrobili to nie za pomocą zachodnich rakiet, ale za pomocą własnych niszczycielskich ukraińskich pocisków, takich jak odrzutowy dron Bars, Neptun i Flamingo. Imperium Putina rozpada się nie tylko od rakiet, ale także od wewnątrz. Reżim, który nie jest w stanie nawet zapłacić stoczniowcom, gdzie statki toną, zanim jeszcze dotkną wody. Nawet gdyby Ukraina nie atakowała, projekty Putina ulegają samozniszczeniu. Kampania została przeprowadzona zgodnie z doktryną łączącą siły rakietowe, marynarkę wojenną, operacje specjalne i systemy bezzałogowe. Najbardziej prestiżowym celem ataku był lotniczy kompleks naukowo-techniczny Beriewa w obwodzie rostowskim. Ten obiekt to nie tylko fabryka samolotów, ale mózg i centrum konserwacyjne rosyjskiego lotnictwa wojskowego. W szczególności to tutaj przeprowadzano modernizację i główne naprawy bombowców strategicznych Tu-95MS, nosicieli pocisków manewrujących CH-101 używanych do atakowania Ukrainy. Źródła z ukraińskich sił obronnych potwierdzają, że atak przeprowadzono przy użyciu pocisków manewrujących Neptun i odrzutowych dronów Bars. Era powolnych dronów śmigłowych dobiegła końca. Rosyjskie Ministerstwo Obrony twierdzi, że zestrzeliło 249 bezzałogowców. Jednak nagrania od świadków pokazują potężne pożary na pasie startowym i w hangarach w pobliżu tego obiektu. Najbardziej druzgocącą konsekwencją ataku była jednak utrata niezastąpionego zasobu stacjonującego w bazie lotniczej Taganrog Południowy, eksperymentalnego samolotu laserowego A-60. A-60 nie jest zwykłym samolotem. To latające laboratorium, zaprojektowane na bazie radzieckiego samolotu transportowego Ił-76MD, używane do testowania powietrznej broni laserowej. Platforma ta została zaprojektowana do testowania systemów laserowych klasy megawatowej, zdolnych do zestrzeliwania wrogich samolotów i balonów, a zwłaszcza do neutralizowania czujników satelitarnych. W ogonie kadłuba mieścił się laser bojowy, a w nosie znajdował się radar do wykrywania i namierzania celów. Los samolotu A-60 jest widoczny na nagraniach zarejestrowanych przez mieszkańców Taganrogu. Materiał filmowy pokazuje maszynę gwałtownie płonącą na pasie startowym w pobliżu bazy. Jeden z dwóch systemów testowych, wyprodukowanych jeszcze w czasach radzieckich, został zniszczony 25 listopada. Ten samolot, choć tylko eksperymentalny, był namacalnym dowodem ambitnych kroków Moskwy w kierunku dominacji w kosmosie i w powietrzu. Jego odtworzenie jest niemal niemożliwe w warunkach gospodarki wojennej i obecnych ograniczeń technologicznych. Przesłanie Kijowa jest bardzo jasne. Jesteśmy w stanie zniszczyć wasze najnowocześniejsze samoloty i broń eksperymentalną w ciągu zaledwie kilku minut. A im brakuje sił, by się temu przeciwstawić. W trafionych hangarach znajdowały się trzy samoloty Tu-95MS, które zostały przywiezione do centrum w celu modernizacji. Te samoloty stanowią trzon rosyjskich zdolności do uderzeń dalekiego zasięgu. Wyłączenie tego obiektu z eksploatacji powoduje trwałe uszkodzenie zdolności bojowej tej floty. Tempo ataków na Ukrainę zwalnia. Pakiet uderzeniowy był również skierowany na zakład produkujący bezzałogowe statki powietrzne Mołnia.
To tutaj produkowane są bezzałogowe statki powietrzne, oczy i uszy rosyjskiej armii. Atakując rosyjskie zdolności produkcyjne dronów za pomocą własnych dronów, Ukraina stworzyła ironię losu, którą można nazwać technologicznym upadkiem Kremla. Jednocześnie z atakiem na Taganrog zaatakowano również ważne logistyczne i ekonomiczne arterie Rosji na Morzu Czarnym. Noworosyjsk to nie tylko główna baza rosyjskiej floty czarnomorskiej, ale także drugi co do wielkości ośrodek eksportu ropy naftowej w kraju. Ukraińskie siły operacji specjalnych i wojska rakietowe wzięły na cel terminal naftowy Szescharis i rafinerię w Tuapse. Atak wpłynął na infrastrukturę portową, taką jak stacje paliw i systemy rurociągów dystrybucyjnych. Przychody Rosji z petrodolarów doznały potężnego ciosu. W ataku ucierpiały również zdolności logistyczne rosyjskiej marynarki wojennej. Uszkodzony został duży okręt desantowy projektu 1171, który był zacumowany przy nabrzeżu. Flota czarnomorska została zmuszona do wycofania się ze swojej głównej bazy na Krymie z powodu ukraińskich ataków. Teraz nie są już bezpieczni nawet w Noworosyjsku, który uważali za swoją nową przystań. Pozycje systemów obrony powietrznej S-300/S-400 chroniące terminal naftowy i port również stały się celem. Według wstępnych ocen, jedna wyrzutnia S-400 została uszkodzona. Wszystko to wydarzyło się w kluczowym momencie polityki globalnej, jak już wspominaliśmy, kiedy dyskutowano o planie pokojowym Trumpa. Kijów dąży do tego, by przystąpić do wszelkich negocjacji w sprawie zawieszenia broni lub pokoju z pozycji siły. Przesłanie jest bardzo jasne. Widzimy was, znamy was, a wasze najsłabsze punkty są naszym celem. Seria wydarzeń potwierdzających te dowody miała miejsce jeszcze przed atakami w Taganrogu i na Morzu Czarnym. 23 listopada zaatakowano elektrownię Szatura, jeden z najważniejszych ośrodków energetycznych Moskwy. Wojna dotarła do serca Rosji od Riazania po Moskwę, od Kurska po Orzeł w dniach 19 i 20 listopada. To, co tu widzicie, to nie tylko atak dronów. To błyskawiczny cios wymierzony w imperium Putina, wymierzony w narrację o zwycięstwie. Ukraina udowodniła, że stała się zmorą, nie tylko celując w cele techniczne i ekonomiczne, ale także dowodząc, że Rosja nie jest już w stanie kontrolować całego swojego terytorium. Ostatnia fala ataków zadała Rosji największy cios. Mówimy o samolocie wczesnego ostrzegania i dowodzenia A-50, znanym również jako AWACS. Rosji pozostało tylko kilka takich samolotów, a ich konserwacja, naprawa i modernizacja mogą być przeprowadzane wyłącznie w tym zakładzie w Taganrogu. Ukraina już wcześniej zestrzeliwała samoloty A-50 w powietrzu, ale teraz ostatni atak niemal spalił szpital dla samolotów A-50. Jeśli infrastruktura techniczna Berijewa zostanie poważnie uszkodzona, co jest pewne, skoro hangary i poligon testowy zostały trafione, pozostała flota A-50 Rosji nie będzie w stanie utrzymać operacyjności w powietrzu. Bez A-50 rosyjskie myśliwce mogą stać się ślepe zarówno we własnej przestrzeni powietrznej, jak i nad niebem Ukrainy.
W tej sytuacji rosyjskie siły powietrzne nie mogą wykrywać ukraińskich rakiet ani zarządzać operacjami walki powietrznej. Ta sytuacja jest doskonałym przykładem strategii Ukrainy mającej na celu skuteczne zduszenie rosyjskich sił powietrznych. Niszcząc niezbędny sprzęt do naprawy samolotów radarowych, Ukraina skazała rosyjskie siły powietrzne na długotrwałą ciemność. Co więcej, zniszczenie hangarów konserwacyjnych dla bombowców Tu-95 Megasiemensów będzie miało bezpośredni wpływ na rosyjską kampanię nacisków poprzez ataki rakietowe. Strategiczny bombowiec, którego nie można konserwować ani wymieniać w nim części, jest niczym więcej niż gigantyczną stertą metalu na ziemi. Ta sytuacja prawdopodobnie zmniejszy częstotliwość i intensywność ataków rakietowych na ukraińskie miasta w nadchodzących miesiącach zimowych. Utrata broni antysatelitarnej takiej jak A-60 ma również istotne znaczenie dla globalnej równowagi sił. Ponieważ przestrzeń kosmiczna jest najważniejszym teatrem działań wojennych, tego rodzaju zdolności antysatelitarne są jednym ze strategicznych środków odstraszania Moskwy wobec Zachodu. Zniszczenie tej platformy zburzyło rosyjskie twierdzenia o przewadze technicznej w tej dziedzinie. Stany Zjednoczone i NATO w dużym stopniu polegają na satelitach obserwacyjnych, pozycjonujących i komunikacyjnych do zarządzania działaniami wojennymi. Celem A-60 jest unieszkodliwienie lub oślepienie tych satelitów. Utrata A-60 sparaliżowała zdolność Rosji do przeciwdziałania kosmicznym sieciom wywiadowczym w jakimkolwiek przyszłym konflikcie. Oczywiście, psychologiczny wpływ tego ataku w Taganrogu może być nawet bardziej niszczycielski niż jego skutki militarne. Ostrzeżenia o zagrożeniu chemicznym, radiologicznym i burzowym w Noworosyjsku są wyrafinowanym przykładem wojny psychologicznej mającej na celu wywołanie masowego chaosu. Wezwanie ludzi do profilaktycznego przyjmowania jodu wzbudziło w społeczeństwie przekonanie, że atak nuklearny jest nieuchronny, doprowadzając panikę do szczytu. Lotnictwo cywilne zostało zawieszone w rejonach takich jak Rostów, Krasnodar i Soczi. Ograniczenie startów i lądowań samolotów na lotniskach w Soczi i Gelendżyku pokazuje, że kurorty rosyjskiej elity stały się teraz polem bitwy. Przyznanie przez gubernatora Krasnodaru Kondratiewa, że region ten doświadczył jednego z największych ataków w tej wojnie, nie może ukryć powagi sytuacji. Kiedy składamy te elementy w całość, wyłaniający się obraz nie jest natychmiastowym zwycięstwem Ukrainy, ale strategicznym matem, który powoli pogrąża Rosję. Atak na Taganrog to deklaracja, że środek ciężkości wojny się przesunął. Rosja kiedyś uważała Taganrog i obwód rostowski za nietykalną fortecę, wyposażoną w systemy S-400 i Pancyr. Jednakże Ukraina obaliła tę doktrynę za pomocą dronów odrzutowych Bars i zmodyfikowanych rakiet Neptun. Fakt, że budynek oddalony o 700 metrów od baterii S-400 mógł zostać trafiony, jest najjaśniejszym dowodem na to, że rosyjski parasol obrony powietrznej jest pełen dziur. Drogie, nieporęczne i stacjonarne systemy Rosji są całkowicie bezradne wobec taniej, zwinnej i adaptacyjnej technologii Ukrainy.
Zniszczenie wartej miliardy dolarów broni ostatecznej, takiej jak A-60, rozwijanej przez dziesięciolecia, przez stosunkowo tani dron lub rakietę, jest największą ironią nowoczesnej wojny. Jest to postrzegane jako bankructwo rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego. Podczas gdy Rosja próbuje chronić swoją broń z XX wieku, Ukraina poluje na nią za pomocą taktyk z XXI wieku. Najważniejszą strategiczną konsekwencją wydarzeń w Taganrogu jest to, że Ukraina może teraz wywierać presję na rosyjskie siły powietrzne od Krymu po Rostów. Taganrog jest logistycznym i technicznym centrum południowej flanki Rosji. Jeśli kompleks Beriewa nie będzie mógł funkcjonować, a baza lotnicza Taganrog Południowy zostanie uznana za niebezpieczną, zdolność Rosji do obrony Krymu zmniejszy się wykładniczo. Po zaatakowaniu baz lotniczych na Krymie, Ukraina odcięła teraz główną arterię zaopatrującą te bazy. Jeśli samoloty A-50 nie będą mogły być serwisowane, Tu-95 modernizowane, a produkcja dronów zostanie wstrzymana, rosyjska armia będzie skazana na bycie ślepą i głuchą na kluczowych frontach, takich jak Zaporoże i Chersoń. Jak widać, ten atak nie był wymierzony tylko w jedną fabrykę, ale w system logistyki przemysłowej stojący za wolą Rosji do kontynuowania wojny. To nie jest odosobnione wydarzenie. Strategiczne powiązanie między zaatakowaną infrastrukturą techniczną w Taganrogu a celowanymi terminalami naftowymi w Noworosyjsku i Tuapse pokazuje determinację Ukrainy, by zdusić przepływ petrodolarów finansujących wojnę. Siła militarna Rosji jest podtrzymywana przez jej ekonomiczną siłę napędową pochodzącą ze sprzedaży ropy i gazu. Porty w Noworosyjsku i Tuapse to największe rosyjskie bramy eksportowe ropy na Morzu Czarnym. A ten atak bezlitośnie miażdży kluczową arterię ekonomiczną, która karmi machinę wojenną Kremla. Zmniejszona przepustowość załadunku ropy i przerwane łańcuchy dostaw zadają bezpośredni cios rosyjskiemu budżetowi państwa. To nie tylko utrata przychodów, ale także sygnał o braku bezpieczeństwa wysłany do międzynarodowych nabywców, zwłaszcza Chin i Indii. Rosja nie jest już w stanie niezawodnie eksportować swoich towarów. Ten gospodarczy cios wpływa nie tylko na rynki zagraniczne, ale także na rosyjski front wewnętrzny. Ataki na rafinerie i terminale nieuchronnie prowadzą do niedoborów paliwa i gwałtownego wzrostu cen benzyny na rynku krajowym. Niedobory paliwa podsycają niepokoje społeczne i wewnętrzną presję na Kreml. Ludzie panikują, ponieważ nie mogą znaleźć paliwa, nawet jeśli mają pieniądze, by za nie zapłacić. Podczas gdy Moskwa marzy o zamrożeniu Ukrainy, te ataki skazują jej własnych obywateli na zimowy chaos logistyczny i gospodarczy. Przemysłowo-logistyczny kręgosłup Rosji, który wspiera jej wolę do kontynuowania wojny, jest demontowany. Moment ataku nasuwa ważne pytanie. Dlaczego Ukraina podjęła tak poważny krok militarny w czasie, gdy plan pokojowy Trumpa dominuje w globalnej agendzie?
Ponieważ proponowane porozumienie nakłada prawie cały ciężar na Ukrainę. Rosja zostałaby nagrodzona nie tylko terytorium, które już zajęła, ale także resztą Donbasu, gdzie Ukraina zbudowała silne linie obronne. Zdobycie tych linii siłą kosztowałoby Rosję lata i niezliczone życia. Rosja ma dużą armię, ale nie jest ona nieskończona. Co gorsza, Ukraina musiałaby zredukować swoją armię o prawie połowę i zrezygnować z kluczowych zdolności, które pozwalają jej uderzać głęboko na terytorium Rosji. Te zdolności nie były dostępne na początku wojny, ale zostały starannie rozwinięte. Dlatego Kijów dąży do maksymalizacji swoich sukcesów militarnych, aby wejść w jakiekolwiek negocjacje o zawieszeniu broni lub pokoju z pozycji siły. Przesłanie jest bardzo jasne. Jedyną rzeczą pod naszą kontrolą jest to, jak dotkliwe będą wasze straty. Ta eskalacja militarna postawiła również Władimira Putina w politycznym pacie. Fundamentem władzy Putina było pozycjonowanie Rosji jako nietykalnej fortecy. Jednak ataki na Taganrog i Noworosyjsk zniszczyły ten mit. Przeniesienie wojny, zarówno fizycznie, jak i psychologicznie, na rosyjski front wewnętrzny, panika wśród cywilów i niespełniona obietnica ochrony ze strony państwa zwiększają presję na Kreml. Jeśli Putin nie jest w stanie chronić serca rosyjskich sił powietrznych, traci władzę i autorytet w oczach rosyjskiego narodu. Ta sytuacja ma dla kariery politycznej Putina groźniejsze konsekwencje niż tylko porażka na polu bitwy, to zniszczenie jego wizerunku jako silnego przywódcy. Nawet jeśli Putin będzie negocjował z Zachodem, będzie postrzegany jako słaby. Nawet jeśli nie zareaguje, zostanie uznany za niekompetentnego przez własny naród. To dla niego strategiczny pat. Jak Rosja wydostanie się z tej spirali chaosu? Jak długo kłamstwa Kremla mogą się opierać twardym realiom w terenie? Odpowiedź poznamy, gdy następny cel zostanie trafiony. A więc, co o tym myślicie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia. Dziękujemy, że nas wybraliście.